Środki ochrony indywidualnej, nazywane potocznie SOI, to niezbędny i podstawowy element wyposażenia każdego pracownika mającego kontakt z odpadami oraz pojazdami specjalistycznymi. Podstawowe wyposażenie pracownika różni się w zależności od zagrożeń występujących na stanowisku pracy. Każdy pracownik otrzymuje ubranie robocze dedykowane do stanowiska niezbędne dla danej funkcji. Przyjrzyjmy się dokładnie sześciu elementom środków ochrony indywidualnej: kaskom, okularom, maskom, rękawicom, kamizelkom lub odzieży odblaskowej, butom ochronnym. Rękawice ochronne to niezbędny element wyposażenia osób mających kontakt z odpadami i pojemnikami. Chronią przed urazami i czynnikami biologicznymi, fizycznymi oraz chemicznymi. Najczęstsze urazy to skaleczenia, stłuczenia, złamania i otarcia. Zdarzają się również zakłucia od igieł znajdujących się w odpadach oraz oparzenia od substancji niebezpiecznych. W naszej branży mamy do czynienia z wieloma zagrożeniami biologicznymi. Z wirusami i bakteriami mamy kontakt w takich miejscach jak kierownica, tablica frakcje, rączka od pojemnika na odpady, worki, worki z segregacją, przy ręcznym załadunku gabarytów, czy przy zbieraniu rozsypanych odpadów podczas załadunku. Brak stosowania ochrony w trakcie pracy grozi poważnymi chorobami. Dlatego podstawą są rękawice ochronne dobrane do danego stanowiska pracy. Odpowiedzialnością pracodawcy i osób kierujących pracownikami jest zapewnienie rękawic spełniających określone wymagania, a obowiązkiem pracownika jest ich stosowanie zgodnie z ich przeznaczeniem oraz bieżąca wymiana w przypadku uszkodzenia, a także szanowanie mienia pracodawcy. Ważne, aby rękawice dobrane były do stanowiska pracy w zależności od tego, czy mamy do czynienia z możliwością otarć, przecięcia dłoni, rozdarcia skóry czy zakłucia. Mogą różnić się chwytnością, odpornością na temperatury czy zagrożenia biologiczne. Inne rękawice stosował będzie również mechanik lub operator sprzętu mający kontakt z płynami eksploatacyjnymi. Same rękawice zrobione są z różnych materiałów w zależności od celu ich wykorzystania. Dlatego stosuj rękawice wskazane przez służby BHP dla zachowania najlepszej ochrony. Hełmy ochronne, zwane popularnie kaskami, przeznaczone są dla osób na wybranych stanowiskach, np. operatorów wózków widłowych czy ładowarek, operatorów instalacji MBP, operatorów HDS. Należy je stosować za każdym razem podczas prac narażających pracowników na urazy głowy, np. prac w sąsiedztwie urządzeń do podnoszenia, dźwigów i przenośników, prac budowlanych oraz prac montażowych czy instalacyjnych, a przede wszystkim w trakcie prac na wysokości oraz w pobliżu takich prac. Hełmy mają na celu ochronę przed urazami przed spadającymi przedmiotami bądź uderzeniami o elementy maszyn na stanowisku pracy.
By hełm spełnił swoją funkcję, musi być odpowiednio założony. Najważniejsza jest regulacja siły zapięcia i dopasowanie do komfortu noszenia. Każdorazowo zakładając hełm należy wyregulować paski zaciskowe, a następnie pochylić głowę i sprawdzić, czy hełm nie przesuwa się lub nie spada. Pamiętajmy, że regulacja hełmu to nie tylko kwestia dobrania obwodu głowy, ale także głębokości więźby. W przypadku pracy na wysokości konieczne jest też zapięcie podbródkowe. Pamiętajmy o tym na przykład, gdy wykonywane są prace na dachu budynku. Niestosowanie kasku może grozić ciężkimi wypadkami, a w skrajnych przypadkach nawet śmiercią. Doświadczenie pokazuje, co się dzieje w przypadku niespodziewanego upadku przedmiotu z wysokości 1 metra. Proszę wyobrazić sobie uderzenie w głowę zamiast w cegłę. Może to grozić obrażeniami nie tylko głowy, ale też kręgosłupa i urazem rdzenia kręgowego, czyli paraliżem. Hełm chroni nas przed tymi skutkami, absorbując energię uderzenia. Trzeba jednak pamiętać o dobrym zapięciu hełmu, w innym przypadku hełm odskoczy, może uderzyć osobę stojącą obok. Pamiętajmy, że hełm po uderzeniu nie nadaje się już do użycia. Sprawdźmy też datę jego produkcji. Okres przydatności kasku do użycia to zazwyczaj 5 lat. W trakcie pracy wymagana jest szczególna ochrona oczu, ponieważ występują zagrożenia uszkodzenia wzroku. Ochrona oczu istotna jest w przypadku takich stanowisk jak sortowacz, pracownicy warsztatu, pracownicy terenów zielonych, ładowacz podczas zbiórki popiołów i szkła, operatorzy i konserwatorzy maszyn. Używamy okularów ochronnych, gogli, przyłbic. Chronią nas przed uderzeniami, chemikaliami, promieniowaniem, ciepłem, zarysowaniem czy zaprószeniem. Ochronę oczu dobieramy do czynników ryzyka na danym stanowisku. Na przykład dla osób pracujących w sortowni pyłu istotna będzie dodatkowa ochrona przed zapyleniem, więc wybierzemy gogle lub okulary przylegające do twarzy. Szlifierz zakłada przyłbicę zwykłą, a osoba wykonująca prace spawalnicze powinna nosić przyłbicę spawalniczą. Zawsze używaj okularów udostępnionych na stanowisku pracy. Niestosowanie ochron osobistych przez pracownika jest rażącym niedbalstwem i oznacza naruszenie przepisów BHP. Okulary chronią przed niespodziewanym uszkodzeniem wzroku w wyniku odprysku. Doświadczenie pokazuje, jak wygląda ochrona w praktyce. Strzał kulką stalową z broni pneumatycznej z dużą energią w sytuacji braku ochrony spowoduje utratę oka. Pandemia koronawirusa na świecie uświadomiła nam wszystkim, jak ważna jest ochrona dróg oddechowych. Dziś już nikt nie pyta, czy maski ochronne są potrzebne. Dziś powinniśmy wiedzieć, jaką maskę nosić, jak ją zakładać i jak zdejmować. Najprostszy podział masek ochronnych to te chroniące nas przed warunkami zewnętrznymi i te, które chronią innych przed powietrzem wydychanym przez nas.
W naszej pracy używamy masek pierwszego rodzaju. Ważne, by nosić te, które przeszły odpowiednie testy i mają poświadczający bezpieczeństwo certyfikat. Informacje o skuteczności filtracji powietrza opisuje symbol FFP1, FFP2, FFP3. W łatwy sposób można naocznie sprawdzić skuteczność masek. Wystarczy skierować na nie powietrze pod ciśnieniem, by przekonać się, czy maska skutecznie je zatrzymuje. Skuteczność maski zależy też od jej poprawnego założenia. Pamiętaj, że maska powinna dobrze przylegać do twarzy. Jeśli posiada metalowy element w okolicy nosa, należy uformować go dostosowując do kształtu twarzy. Jeśli osoba zakładająca maskę ma brodę, powinna ją przystrzyc lub usunąć, zapewniając większą szczelność maski. Urazy kończyn dolnych, szczególnie stóp i stawu skokowego, są szczególnie powszechne w pracy ładowacza i kierowcy. Stanowią około 40% wypadków w grupie ENERIS. W przypadku pracy kierowców i ładowaczy ogromną rolę gra but z podwyższoną cholewką. Chroni on nasze stawy skokowe przed zwichnięciem lub skręceniem. Pamiętajmy o właściwym zawiązaniu sznurowadeł, tak by mocno utrzymywały staw kostkowy. Dobrej jakości obuwie ochronne będzie posiadało wytrzymałą na rozdarcia i przenikanie wody część wierzchnią, odporność na ścieranie czy absorpcję wody. Będzie też miał odpowiedniej grubości podeszwę odporną, np. na zgniatanie czy przebicia. Istotną rolę gra też odpowiednie zabezpieczenie przedniej części buta, tzw. twardy nosek. Choć noszenie dość pokaźnych butów ochronnych nie zawsze jest komfortowe, nie można ignorować tej części odzieży nawet w okresie upałów. Bezpieczeństwo nie zna pór roku, a nasze zdrowie i życie jest najważniejsze. Kamizelki odblaskowe to równie istotny element odzieży ochronnej. Na terenie zakładu obowiązuje bezwzględny nakaz stosowania kamizelki odblaskowej. Mówimy tu m.in. o drogach wewnętrznych, placach rozładunkowych, sortowniach i warsztatach. Podstawowym celem noszenia kamizelki jest widoczność osoby w nią ubraną, co wpłynie na zmniejszenie prawdopodobieństwa potrącenia przez pojazdy. Ogromne znaczenie ma tu też pora dnia. W nocy czy w czasie zmierzchu elementy odblaskowe na kamizelce lub odzieży roboczej zwiększają naszą widoczność.